I cześć i czołem. Dziś będziemy zajmować się przesuwaniem wykresu funkcji wymiernej wzdłuż osi OX. I tak. Skąd ja mam wiedzieć, że mam przesunąć wzdłuż osi OX? Właśnie dlatego rok temu były przekształcenia wykresu. I jeśli coś stoi blisko x, tak jak w tych dwóch przykładach, to oznacza, że przesuwam w prawo albo w lewo. I dlaczego mówię blisko x? Bo popatrz, tutaj od tego x jest to wypięte, no nie? Już Ci pokażę, jaka jest różnica. F od x równa się 2 przez x minus 3. Widzisz? I ten wykres przesuwam o 3 w prawo. Ten wykres 2 przez x przesuwam o 3 w dół. Widzisz tą różnicę? Tutaj to jest pod kreską ułamkową zaraz blisko x i od tego x jakby odejmuję to. A tutaj tą minus trójkę odejmuję od całego tego działania jakby. I to jest taka główna różnica. Nie chcę się tutaj zagłębiać bardzo mocno w to przekształcenie tego wykresu, w sensie skąd i dlaczego się to tak wzięło, bo już o tym była seria filmów o przekształceniu wykresu funkcji. Zajrzyj tam, tam na pewno pokochasz ten temat dzięki temu. I co ja tutaj jeszcze Tobie chciałam powiedzieć? Że właśnie, jak mam przekształcenia wykresu, to zawsze jest dwa kroki. Pierwszy, szukam jakby tego najprostszego wykresu, który mogę narysować, tego basicu, no nie? To tutaj naszym tym basic, tym podstawowym wykresem jest y równa się 2 przez x. I go rysuję. I potem przesuwam ten jakby wykres podstawowy, czyli przesuwam y równa się 2 przez x o 3 w prawo. Tutaj częstym błędem jest to, że jak widzimy tu minus 3, to chcemy iść na minusy, czyli w lewo. Nie, my idziemy w prawo. To jest taki psikus. Jak porysowałaś lub porysowałaś kiedyś trochę tych wykresów, to wiesz, że tak jest. No i dobra. Więc u nas tym podstawowym wykresem widzimy, że to jest y 2 przez x, no nie? Y równa się 2 przez x. Trzy filmy temu bardzo dobrze rozpisywałam ten wykres taki, ten podstawowy, więc teraz ja tego nie będę robić, tylko wkleję już naszą tabelkę, którą mamy, uzyskaną z wcześniejszych rzeczy. Tu zgumuję, żeby to nie wchodziło.
I tak, co muszę zrobić? No zaznaczyć te punkty. Zaznaczamy w układzie współrzędnych. Łączymy. I każdy z tych punktów, co ja muszę zrobić? Przesunąć o 3 w lewo. Czyli biorę ten punkt i przesuwam o 3 w lewo. Raz, dwa, trzy, sru. Ten raz, dwa, trzy, sru. Tu raz, dwa, trzy, sru. A nie, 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 to by było 4. Widzisz? No. I tak samo tu raz, dwa, trzy, sru. Raz, dwa, trzy, sru. I łączymy. I otrzymujemy taki wykres. Widzisz? Każdy z tych punktów został przesunięty o 3. Odtąd dotąd o 3, odtąd dotąd o 3. Odtąd dotąd mamy przesunięcie o 3. Odtąd dotąd o 3. O 3. O 3. I wszędzie jak pojedziesz, to między tym a tym jest różnica 3. Widzisz? Wszędzie. I to jest ten wykres. I tyle. Pamiętaj, tutaj celowo to napisałam, żebyś mogła lub mógł zobaczyć różnicę, kiedy przesuwam wzdłuż osi OX, a kiedy przesuwam wzdłuż osi OY. Dobra? Jak masz jakiekolwiek pytania, to pisz. No i zapraszam do uzupełnienia tematów, które Cię gnębią, czyli przesuwanie, bo to zawsze jest dobrze sobie odświeżyć. I te wcześniejsze filmiki związane z funkcją wymierną homograficzną. Wcześniejsze, gdzie zaczynam po kolei od początku. Nie rzucaj się na końcowe filmy, tylko od początku zaczynaj. To tak jakbyś, nie wiem, nauczyła się pływać i już od razu chciałabyś przepłynąć cały Atlantyk. No nie, spokojnie, powoli. Dopłyniemy jeszcze przez cały Atlantyk, <laughs> przez całą matematykę, ale na spokojnie. Dobra. Daj suba, daj łapę w górę, daj komentarz, daj znać, że jesteś. Dzięki, pa.